Hej! Witam was wszystkich bardzo serdecznie w pierwszym odcinku na moim kanale. Pierwszym odcineczku, tak, pierwszy odcineczek, yeah! Wszyscy się cieszą, wszyscy się cieszą, wszyscy, wszyscy, wszyscy się cieszą. Okej, dobra, już, dobra, już wiem, żeby się wcale nie cieszyć, jak giniowca, terrorystko zła. Tak, ma fajnego skina, nie? Haha, zajebisty skin. Pan, jestem, jestem panem drewno. Pan drewno zawsze spoko. Okej, to co, może sobie zetnijmy drzewko. Tak by było najlepiej. Okej, słuchajcie, dzisiaj chciałem trochę pogawędzić z wami Yy, o tym, co będzie na moim kanale. I nie, to nie jest te, to co teraz widzicie, ten materiał, to nie, to nie jest seria. To jest świat, który sobie stworzyłem, bo mi się nudzi. Tak, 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 i tak go, jak skończę nagrywać, to i tak go usunę. Yy, ale słuchajcie, to wygląda tak, że na moim kanale będą się pojawiać, słuchajcie, filmiki z Minecrafta. I niestety, jeśli szukacie jakiejś odmiany, jakichś innych jeszcze gier, to raczej, to raczej u mnie tego nie znajdziecie. Ja raczej, słuchajcie, będę niestety robił, stety albo niestety, raczej będę robił tylko filmiki z Minecrafta, więc osoba, która no niezbyt przepada za Minecraftem, raczej, raczej tej osobie się ten kanał nie spodoba. Ale okej, jak widzimy, mam teraz ambitne zajęcia, kopię kobla, haha, dobra. Yy, wiem, że filmiku tego nie obejrzy nikt, po prostu nikt, nikt, ale to nikt. Yy, pies ze złamaną nogą tego nie obejrzy, nikt, serio, kompletnie nikt. Yy, no ale trudno, trzeba się, trzeba się z tym pogodzić, tak. I jeśli macie pisać komentarze typu zajebisty komputer, mm, to proszę, abyście się od tego powstrzymali, bo wiem, że y, komputer mam w zasadzie bardzo słaby. Y, niestety, po prostu wstydzę się, ile mam F P S-ów i nie włączę F trzy, bo naprawdę jest to dla mnie wielki wstyd, że mam tak mało F P S-ów. Y, nie, nie wiem, na jakim gram teksturpaku, może później, może dam link do teksturpaka w opisie. Tak, crafting. Nie denerwuj mnie, okej. Okay. Bardzo ładnie, bardzo ładnie prezentuje się ta górka, już wiem, gdzie zmieszkamy.
Mhm, już wiem, gdzie, już wiem, gdzie będziemy mieszkać. Okej. Okay, mamy jeszcze kobla, mamy siedem kobla. Dobra. I wiem, wiem, mam podobny, mam podobny głos strasznie do Niluxa. No, nawet fajnie. Mm. A tak naprawdę ludzie mi cały czas mają na Nilux, Nilux. Y, nie, fuck yeah. Chociaż łopatę zrobimy? Mm, nie, nie, łopata na razie mi jest do niczego potrzebna. Okej, dobra, może wejdźmy tam na górę. Okej, bo tutaj właśnie zamieszkamy. Yy, słuchajcie, planowałem to z początku wypełnić tutaj mną, czyli drewnem, bo jestem drewnem. Fuck, o no nie, dobra, dobra, okej, dobra. Wiecie, tutaj chciałem zrobić taką obramóweczkę i myślę, że to nie jest zły pomysł. Wiecie, ja się tutaj, ja nie będę tutaj nic kminił takiego, wiecie, tak. O. No jak przed chwilą mogliście fuck usłyszeć. I tak ten save zaraz usunę. Zaraz kichnę. Okej, walić, walić kichania. Już się powstrzymałem. Mm, to wszystko. Drzeździ i papa.